Zapraszam na 103. wycenę monet i banknotów nadesłanych przez Was. Wasze komentarze są istotnym elementem wycen. Kontakt do mnie znajdziecie w opisie. Zaczynamy. I zaczynamy od błędnodruku Romuald Traugutt, banknot 20-złotowy. Tutaj zdjęcie pod światło ze znakiem wodnym. Tutaj już druga strona, rewers bez tego tuszu głównego, bez nadruku na rewersie, brak tego rysunku powoduje, że tu cena jest 500 zł. Trzeba uważać, bo podobno dużo jest już teraz różnego rodzaju kombinacji wyciągania tej farby. Natomiast tutaj, jak zapewniała mnie ta osoba, ten banknot jest od początku w rodzinie, od początku końcówka jakiejś wypłaty został zachowany na pamiątkę. I bardzo dobrze, jest to przepiękny banknot o bardzo dużej wartości. Stan menniczy monety 2 zł 95 roku wygląda tak, jakby ktoś pytał, jest to cena 30-50 zł. Wiem, że tutaj mnie zjecie, bo wystawione są po 100 i więcej. Natomiast przy takim dużym nakładzie jest dużo zachowanych woreczków, także tutaj ceny nie widzę i nie przewiduję wyższej w przyszłości, tylko stany wyjątkowe, jakieś gradingi, maksymalne ceny będą w bardzo dużych cenach, także tutaj ta cena 30-50 zł pokazane, jak wygląda moneta mennicza. Tutaj bardzo prawdopodobne, że jest to garaż, ale aczkolwiek nie mamy do końca pewności, bo z mennicy też mogłoby coś takiego wyjść. Nie mamy wagi do tej monety, ale nawet waga pewno by niewiele pomogła i pozostanie to nierozstrzygnięte. Póki co traktuje się jako monetę garażową. Tutaj moneta druga RP Philadelphia, stempel odwrócony, uważany niejednokrotnie jako odwrotka, ale tak to jest bite, była ta moneta stemplem odwróconym. Najniższy nakład 800 tysięcy sztuk, srebro 750, cenę ciężko ustalić po tych zdjęciach, między 500 i 1000. I tu pytanie do widzów, pierwsza pozycja 1343, jaka cena, plus dodatkowy opis, wysoki rang. Coraz częściej dostaję monety rocznik 2024, rozlane rdzenie monecie dwuzłotowej, coraz więcej ich się pojawia, tutaj z przepięknym prześwitem, cena 200-300 zł. Najbardziej kontrowersyjne destrukty, jak to ja mówię, to są takie destrukty, które można zrobić bardzo łatwo, tak mi się wydaje. Natomiast tutaj uważam, że jest to oryginalne. W zależności kto sprzedaje, jak sprzedają domy aukcyjne, to ceny są większe. Jak sprzedają osoby fizyczne osobno, to ceny są mniejsze. Piękna moneta, jedna uncja, jak do tej pory Solidarność. Ceny około 180-200 zł. Ceny srebra poszły do góry w takich monetach jednouncjowych, natomiast tutaj uwagę zwraca piękna patyna. Natomiast tak jak wiecie, patynę da się uzyskać też również środkami jakimiś chemicznymi. Nie wiem, jak oni to robią, ale wiem, że idzie, więc tutaj trzeba uważać. I bardzo ładny radar. To są radary, które mają szansę się sprzedać, takie bardzo czytelne, czyli mamy tutaj udział dwóch cyfr, dwie siódemki, 3 zera, dwie siódemki. Występuje tylko siódemka i 0. Jest to widoczny radar, bardzo czytelny i taki idzie sprzedać tą 50 do 100 zł, bo za tyle sprzedawały się podobne, jak widzieliście na poprzednich filmach. Tutaj bardzo fajne znalezisko, przesunięcie serii i cyfr. Spójrzcie, seria AN. Wszystko bardzo blisko krawędzi banknotów. Dla porównania ta poszukiwana seria właśnie YA.
Natomiast spójrzcie, jaka jest różnica. Napisałem cena nominału, bo nie widziałem takiej aukcji jeszcze. Jeżeli ktoś widział, to proszę o pomoc i napisanie ceny takiego banknotu. Czy ktoś jest na przykład chętny na zakup, również może pisać w komentarzach. Póki co jest to tylko 200 zł, ale warto na to zwracać uwagę, bo może to podnieść wartość banknotu. Można spróbować taki banknot wystawić. Kolejne fajne znalezisko w monecie, powiedzielibyśmy, że to double D, podwójne bicie. Tutaj mamy 10 zł, widzicie takie też podwójne jakby nadruk. Cały banknot jest normalny, tylko te 10 zł jest jakby podwójne, rozmazane. Nie wiem, jak to wycenić, moim zdaniem póki co jest to tylko 10 zł, ale może to być dodatkowy atut, opisać w aukcji, wystawić drożej. Tutaj bardzo ciekawa sytuacja, widzę to już po raz drugi, takie coś. Rozmontowany destrukt, wyglądało to tak. No nie może to być droższe, ponieważ każdy by próbował wybić ten środek, bo on pewno da się tak samo wybić jak w normalnej monecie, więc tutaj cena tak jak za zwykłą monetę, natomiast wygląda to bardzo śmiesznie i dziwacznie. Spójrzcie, jak to wygląda, nie wiem, naleśnikowa moneta, możecie napisać nazwę 1350, bo no, ciekawe, ciekawe. Kolejny radarek i pamiętajcie, sprzedają się tylko te wyjątkowe, te naprawdę, które rzucają się w oczy. Tutaj widzicie 1, 2, 0, 1, 2, 0, od razu widać coś fajnego, tak? Takie radary mają szansę się sprzedać oczywiście w tych stanach portfelowych. W stanach UNC to oczywiście, że on się sprzeda drożej, natomiast każdy inny radar mało czytelny, gdzie się trzeba przypatrywać, to od razu można sobie powiedzieć, że to jest tylko wartość nominału. Tutaj ten ma szansę na 200 zł. Sami napiszcie w komentarzu. No i w końcu coś fajnego na mailu znalazłem pośród burzy naprawdę tysięcy banknotów, nic nie wartych, tylko wartości nominałów. W końcu jeden kolor, to jest destrukt, awaria wrzeciona, czy tego wykrojnika do monet. Tak się dowiedziałem, że to tak się profesjonalnie nazywa. Bardzo rzadka moneta, naprawdę 1000 zł około. Oczywiście licytacja ustali cenę tutaj wstępnie, bo jest to naprawdę bardzo rzadki okaz. To nie jest wybity środek. Znowu znajdą się jacyś, ja to zrobię zaraz, pokaż, daj mi młotek. Niestety nie zrobisz, kochany kolego. To jest awaria maszyny w fabryce, która awaria tego wykrojnika, który robi te otwory. Niestety takiego czegoś się nie da zrobić. Jest to około 1000 zł. Przepiękna sztuka. Tutaj ubolewam nad tym zdjęciem. Mail oczywiście gorszej jakości zdjęcia. Zawsze na mailu gorszej jakości zdjęcia dostaję. Jeżeli ktoś wysyła z Instagrama, a potem na maila, to są lepszej jakości, ale jak ktoś pisze tylko na mailu, to tam zawsze gorszej jakości zdjęcia dostaje. Tutaj pierwsza emisja, pierwsza sztuka, a niski numer 117, nie wiem jak to wycenić, około 2000, prawdopodobnie więcej, bo stan może być UNC, trudno ocenić po tym zdjęciu. Naprawdę niski numer pierwszej serii, tu może być grubo, grubo. Proszę o lepsze zdjęcia tą osobę, bo normalnie to jest po prostu szok. No i tutaj końcóweczka blachy 10-groszówki 2007 rocznik, 30-50 zł, taniej się sprzedają. Tutaj znowu ktoś, słuchajcie, naprawdę są różnego rodzaju maszyny, nie kombinować, bo niestety, ale to się niszczy tylko monety.
Te osoby, które zbierają takie destrukty, końcówki blachy, ja nie jestem miłośnikiem, mam kilka, to szybko wiedzą, jak rozpoznać, kto gdzieś coś kombinował. A teraz patrzcie, co dostaję na maila i to jest nagminne. Tysiące takich banknotów. Szukać, przeszukiwać te numery, gdzie jasno mówię na filmie, że seria YA na przykład. To wszystkie Y 94 rok są wywalone. Oglądnąć takie zdjęcia, przeanalizować, no to jest jakieś 15 minut. No sami spójrzcie, bo to trzeba sprawdzić, tak? No tak czas, 15 minut. Ktoś sobie tak zamiast oglądać, posłuchać, to a niech się Zakapior męczy. I takich maili 50. Kolejna moneta, która przewala się na filmach po 1000 razy. 50 maili dziennie dostaję. I potem jest tak, bo Zakapior nie odpisuje ludziom, jest źle wychowany, nie odpisuje. A tam jest 50 maili dziennie. Powiedzcie mi, kiedy na to znaleźć czas. Tutaj ta moneta, która przewija się na filmach i jest mowa o niej, że jest jej 10 milionów, żeby już mówiłem, że jakbyśmy mieli tyle żołnierzy, to byśmy sami tą wojnę z Niemcami i z Ruskami wygrali. 100 razy mówione, że są takie nakłady, to uwierzcie mi, jak się chytam za wyceny, to dziennie z 10 razy ta moneta się przewija, plus Solidarność 10 tysięcy. Wartość 1-2 zł. No, seria AB to już można się nad tym pochylić, już tu jest jakaś la zabawa, powiedzmy sobie, jest to AB 94 rok, ze względu na to, że odkładano AA, zapomniano o AB i teraz AB jest rzadki. I nawet w takim stanie na Facebooku ktoś tam, no, jak ktoś będzie pamiętał te odcinki wcześniejsze, to ktoś sprzedał niecałe 300 zł, 270 albo 80 w tym stanie, więc tutaj oscyluje maksymalnie do 300 zł. No i nawet takie coś wolę pokazać, że niedobicie literki Z, jeden gros, jeden gros, no i tutaj 10-20 zł. To wolę coś takiego pokazać niż w kółko to samo, także wybaczcie, ale muszę to dodawać, może tych zapytań będzie mniej. No i tutaj zagadka petarda dla Was. Z tego co się orientuję, jest to oryginał, poszedł do NGC, zobaczymy jaka będzie nota. Co Wy napiszecie, czekam na Wasze odpowiedzi na maile, na Instagramie odpisuję, naprawdę trzeba czekać, większość się nie doczeka, za co przepraszam, ale jest to spowodowane tym, że dostaję zdjęcia wszystkiego. Jak co ktokolwiek ma w portfelu, wyciąga, robi zdjęcie, czy to jest coś warte. I potem ci, co wysyłają coś lepszego, niestety nie doczekują się odpowiedzi, bądź czekają miesiącami. Kto dotarł do tego miejsca, oglądał reklamy, to bardzo mu dziękuję za wsparcie. Kogo interesuje temat wycen, to tu już się Wam wyświetlają różnego rodzaju filmiki. Jutro w Bielsku Białej jest giełda staroci. Idę odetchnąć, pooglądać jakieś pierdoły. Może znowu kupię mydełko za 5 zł. Pozdrawiam i do następnego. Hej!